Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się znowu na tej drodze w Wąworkowie, od Wąworkowa w kierunku Nikisiałki, że tak powiem, na której się wszystko zaczęło. Zaczęła się tutaj akcja Posprzątaj wokół siebie. Eee, że tak powiem, pilni oglądacze na pewno też pamiętają filmik z tym znakiem. Eee, no cóż, jeśli chodzi o akcję Posprzątaj wokół siebie, no to chciałem się pochwalić, bo moim zdaniem jest się czym chwalić, że wraz z przyjaciółmi, ochotnikami i wolontariuszami, którzy, którzy się przyłączyli do akcji Posprzątaj wokół siebie, zdołaliśmy posprzątać całą tą drogę od Wąworkowa aż po Las Nikisielski, łącznie z lasem. Tutaj podziękowania dla wszystkich, którzy się włączyli i dzisiaj, i kiedyś do, do, do tej pracy, do pomocy. Bez Was bym na pewno sobie nie dał rady, to jest jedno pewne. Tak więc wielkie dzięki dla Was, wszystkich uczestników akcji Posprzątaj wokół siebie. Akcja na pewno będzie jeszcze trwać, ale zachęcam ludzi, którzy chcą, chcieliby się przyłączyć. Po prostu jest Was trzech, czterech kumpli. Zbierzcie się w weekend. Znajdźcie miejsce, jest takich miejsc mnóstwo, gdzie, gdzie na poboczach, czy w jakimś fajnym miejscu, w jakimś lasku, w jakimś parku jest mnóstwo śmieci na poboczach, w krzakach i w ogóle. Znajdźcie takie miejsce, posprzątajcie, zróbcie zdjęcia, zanim sprzątaliście i potem, i udostępnijcie z dodatkiem hashtagu, hashtag posprzątaj wokół siebie. I to będzie fajna, fajna forma spędzania czasu, prawda? Bo to, że tak powiem, jest lepsze niż fitness, bo uprawiając na przykład jogging czy inną formę ruchu, no to tylko ćwiczycie, prawda? A sprzątając, że tak powiem, pobocze, czy jakiś las, czy cokolwiek, no to nie dość, że troszkę ruchu jest przy takiej robocie, to jeszcze są widoczne efekty. No zobaczcie, tu na tej krzyżówce zawsze, że tak powiem, było zatrzęsienie śmieci, a teraz można sobie przejść spacerkiem. No, jeszcze niestety cały czas wychodzą spod liści, spod starej trawy. To, że tak powiem, jest niekończąca się opowieść, ale powiem Wam szczerze, że warto, bo satysfakcja jest duża. No, ja osobiście odczuwam dużą satysfakcję z tego, co zrobiliśmy razem z przyjaciółmi i z uczestnikami tej akcji. Może to już takie trochę moje zwierzenia, ale Ale czuję się super, no. Nieważne, że tam różni krytykanci hejtowali, bo im się nie chciało wziąć, nie chciało im się wziąć udziału w tej akcji, to próbowali, że tak powiem, skrytykować, zaatakować, nieważne. Tacy zawsze będą krytykować, że tak powiem. I na nich nie ma co zwracać uwagi, prawda? No cóż, nie wiem, co mógłbym jeszcze dodać, no chyba najważniejsze powiedziałem. Tutaj te worki i, yy, że tak powiem, dalej przy tej drodze jeszcze mam kilka rzeczy. W poniedziałek zgłoszę do Urzędu Miasta. No cóż, niech oni też się włączą w akcję hashtag posprzątaj wokół siebie. Zachęcam Urząd Miasta i w ogóle władze miasta, żeby się obudziły i pomogły. Tak więc hashtag posprzątaj wokół siebie do Urzędu Miasta. Taki challenge. To tyle. Dziękuję Wam z akcji Posprzątaj wokół siebie dla Studia Opatów Michał Pobratyn. Czołem, trzymajcie się.